Siemaneczko, siemaneczko, dzisiaj mamy unboxing klawiatury Steel Series Apex 9TKL, tak jak widzicie, rozpakowujemy ją. Pierwsze odpakowanie jej. Foliki dopiero co, kurczę, pierwsze co dopiero zdjęte, tak się ona prezentuje. I cóż no, otwieram klawę. Jakby tak ładnie zrobić. Pyk. Mamy klawiaturkę. Tak jak widać, klawiaturka. Jeszcze folijka jest. I standardowy dźwięk. Jezu, ten dźwięk tej klawiatury. O, smoothie. Zobaczymy, jak ją się będzie użytkować i jak coś dam recenzję na live'ach pewnie. Tutaj mamy jeszcze kabelek taki w oplocie. Klawiatura. Ogólnie sztos wygląda. Tu w ogóle też macie z tyłu ten dzyndzel taki. Wyjmowanie switchy, bo w ogóle ta klawiatura ma możliwość wyjmowania switchy. Taka ciekawostka. Mamy tutaj switche żółte. Zobaczymy, jak się będzie użytkować. Zdam recenzję na live'ach. Pozdro. Mogę pokazać Wam, jak moja wcześniejsza klawiatura brzmiała. A tu nowa.